Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, witam Was bardzo serdecznie. W związku z panującą epidemią koronawirusa kontynuujemy ten taki nowy sposób komunikacji, ponieważ wiemy, że nie możemy się spotykać, a naprawdę wolałbym taką tradycyjną formę kontaktu z Państwem, czyli zebrania wiejskie, bo jest to zawsze najlepsze miejsce do wymiany poglądów, do też dowiedzenia się tego, jakie są najważniejsze problemy w Waszych miejscowościach. Natomiast w związku z tą sytuacją, w jakiej się znajdujemy, postanowiliśmy w takiej formule internetowej też przedstawić Państwu kilka informacji na temat tego, co dzieje się w gminie. Ja w ostatnim czasie otrzymuję dużo pytań od Państwa dotyczących naszej działalności, dlatego też wybrałem kilka takich obszarów, o których chciałem Wam dzisiaj powiedzieć i takie swoje sprawozdanie, relacje z tych działań wszystkich przedstawić. Moi drodzy, pierwsza sprawa to oczywiście sytuacja związana z epidemią, z pandemią koronawirusa. Wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że nasze życie też i nasze działania w najbliższym otoczeniu zmieniły się przez tą epidemię i też wiele takich działań uległo zmianie odnośnie tego, co dzieje się w naszym samorządzie. Pierwsza sprawa to działalność urzędu i przestawiliśmy się w dużej mierze na taki kontakt z mieszkańcami, z państwem za pośrednictwem telefonu, za pośrednictwem maili. Też rozbudowując to i słuchając waszych sugestii i uwag, będziemy chcieli w najbliższym czasie udoskonalić tą formę kontaktu. Będziemy chcieli też zmodernizować naszą stronę internetową, aby była bardziej przystępna, aby wiele tych informacji, czy też wiele potrzebnych wniosków mogli Państwo za pośrednictwem tej strony pobrać. Też jeżeli chodzi o sam Urząd Gminy i nasze jednostki, to w ostatnim czasie otworzyliśmy ponownie punkt selektywnej zbiórki odpadów w Woźnikach i poprzez kontakt telefoniczny mogą się Państwo tam umówić i swoje odpady zostawić, ponieważ wiemy, że była to sprawa bardzo ważna i wiele osób o to pytało. Ważną sprawą też jest to, że od tego poniedziałku zostały uruchomione na terenie naszej gminy biblioteki, oczywiście przy zachowaniu środków ostrożności, przy takim też użyciu środków ochrony osobistej jest możliwość wypożyczania książek, czyli nasze biblioteki, zarówno ta w Rogozinie, jak i w Radzanowie, funkcjonują i czekają na czytelników. Kolejna sprawa bardzo ważna, o której chciałem wspomnieć, to przedszkola. Przedszkola, które planujemy od kolejnego poniedziałku, czyli od 18 maja uruchomić. Też wspólnie z dyrekcjami zarówno przedszkola w Radzanowie, jak i też w Rogozinie. Ustaliliśmy szczegóły, jak będą te przedszkola funkcjonowały. Te szczegóły zostały skonsultowane ze służbami sanitarnymi. Też opracowaliśmy odpowiednie przepisy, wyposażyliśmy przedszkola w niezbędne środki dezynfekujące i od 18 maja, od poniedziałku, uruchamiamy przedszkola na terenie naszej gminy. Też planujemy, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, ale planujemy od początku czerwca uruchomić boisko Orlik w Rogozinie i chcielibyśmy, aby było ono otwarte dla mieszkańców. Też oczywiście przy zachowaniu wszystkich środków ostrożności, które powinniśmy stosować. I kolejna sprawa bardzo ważna, to takie już przeprowadziliśmy wstępne rozmowy z dyrektor Centrum Kultury i Sportu odnośnie imprez i wydarzeń masowych, dużych imprez na terenie naszej gminy. Prawdopodobnie w tym roku żadne z tych tradycyjnych imprez nie dojdzie do skutku. O takich ostatecznych decyzjach jeszcze Państwa poinformujemy, natomiast dzisiaj wstępnie możemy powiedzieć, że takich imprez na terenie naszej gminy w roku bieżącym nie będzie. Moi drodzy, też chciałem wspomnieć, że udało nam się pozyskać, tak jak też podobnie wiele samorządów w naszym kraju, udało nam się pozyskać dotacje z takiego programu Polska Cyfrowa na wyposażenie szkół, naszych szkół, czyli szkoły w Rogozinie i w Radzanowie, w niezbędny sprzęt do zdalnego nauczania i w najbliższych dniach ten sprzęt, będą to laptopy, trafią właśnie do naszych placówek. Ten sprzęt zostanie przekazany dyrektorom, tak aby oni rozdysponowali dalej właśnie te laptopy. Też muszę wspomnieć o tym, w jaki sposób ta obecna sytuacja na terenie naszego kraju wpływa na gospodarkę. Oczywiście wszyscy wiemy o tym, że bardzo ucierpią przedsiębiorcy, ponieważ nie mogą wykonywać swojej działalności albo wykonują ją w okrojonym zakresie. I mamy tą świadomość, że w związku z tym też i wpływy do budżetu samorządów, do budżetu gminy będą mniejsze, niższe niż było to zakładane. Prawdopodobnie podatek, jeżeli chodzi o środki transportowe, czy też podatek od nieruchomości przy prowadzonych działalnościach będzie mniejszy. Wpływy z PIT-ów będą również mniejsze. Już dzisiaj mogę Państwu powiedzieć, bo mamy podsumowany pierwszy kwartał, że transfery z państwa, jakie otrzymywaliśmy co roku, są pomniejszone o 300 tysięcy złotych w stosunku do roku poprzedniego, czyli te wszystkie wpływy z budżetu państwa, jakie otrzymywaliśmy, które wspierają funkcjonowanie gmin. Łącznie w tym roku jest zakładane, że będzie to 7 milionów złotych. Natomiast już dzisiaj widzimy po pierwszym kwartale, że te wpływy są pomniejszone o 300 tysięcy złotych. Patrząc na to i na tą inną, na te pozostałe tendencje związane z gospodarką, poleciłem wszystkim kierownikom jednostek organizacyjnych, dyrektorom szkół o opracowanie takich planów oszczędnościowych po to, abyśmy mogli przebudować nasz budżet gminy, ponieważ widząc, że wpływy są mniejsze, będziemy musieli prawdopodobnie pewne rzeczy przemodelować i ten budżet będzie musiał zostać uaktualniony i na pewno będą to pewne działania oszczędnościowe, które wpłyną na cały ten budżet. Też, moi drodzy, przy tym wszystkim ważne są przedsięwzięcia, które mamy zaplanowane na ten rok. Ja mam nadzieję, że one wszystkie dojdą do skutku, ponieważ na dzień dzisiejszy mamy zabezpieczone na to środki. Mam nadzieję, że ten kryzys, jaki nas dotknął, nie wpłynie negatywnie na te przedsięwzięcia, ale to też okaże się dopiero w najbliższym czasie. Pozwólcie, że tylko o kilku tych zadaniach wspomnę, jakie mamy zaplanowane, jakie znajdują się w naszym budżecie. Pierwsza sprawa to rozbudowa sieci kanalizacji sanitarnej w Rogozinie. Jest to inwestycja, którą już od kilku lat realizujemy. Najpierw wyprowadziliśmy do kanalizację z miasta Płocka, skanalizowaliśmy część Starego Boryszewa, skanalizowaliśmy dużą część miejscowości Stróżewko, wprowadziliśmy kanalizację do Rogozina ulicą Mazowiecką i właśnie teraz jesteśmy na etapie końcowych prac dotyczących takiego etapu budowy kanalizacji w ulicy Mazowieckiej, w ulicy Strażackiej, w ulicy Kwiatowej. Rozpoczęliśmy ulicę Słoneczną. Też będziemy chcieli uruchomić kanalizację w ulicy Osiedlowej. Jeżeli wszystko uda się zrealizować zgodnie z harmonogramem, to w miesiącu czerwcu odbierzemy te odcinki i będzie możliwość przyłączania się do tej kanalizacji. Też w takich bardziej perspektywicznych planach zakładamy, że tą kanalizację będziemy rozbudowywać, ale to wszystko będzie zależało od naszych możliwości finansowych, od tych wpływów, o których wspomniałem wcześniej i od ogólnej sytuacji gospodarczej. Moi drodzy, następna inwestycja, następne przedsięwzięcie, które planujemy na ten rok, to oczywiście dalsze inwestowanie w infrastrukturę wodociągową. Wszyscy doskonale wiemy i doświadczamy tego, że dzisiaj w dobie takich zmian klimatycznych bardzo ważne jest rozsądne gospodarowanie wodą. Dlatego też już od kilku lat inwestujemy w tą infrastrukturę.
I na ten rok mamy zaplanowane takie zadania jak modernizacja stacji uzdatniania wody w Dębnikach. Jest to kolejny etap modernizacji, ponieważ pierwszy etap przeprowadziliśmy w tamtym roku, chcielibyśmy to kontynuować w tym roku. Mamy również zaplanowane zadanie modernizacji stacji uzdatniania wody w Czułkówku i to zadanie już rozpoczęliśmy. Są to prace modernizacyjne samego obiektu, dachu, elewacji i tam już prace się toczą. Jak również też w tym roku już wykonaliśmy, ponieważ to było zadanie rozpoczęte w poprzednim tygodniu, ale udało się nam szybko zrealizować to przedsięwzięcie. Wykonaliśmy budowę kilku odcinków sieci wodociągowej na terenie gminy. Wprawdzie mamy już naszą gminę w większości zwodociągowaną, ale co bardzo mnie cieszy, powstają na terenie naszej gminy nowe domy, nowe osiedla domków jednorodzinnych i tam musieliśmy tą wodę doprowadzić. Jak również projektujemy kolejne odcinki. Jest to odpowiedź na te podania, jakie od Państwa do nas trafiają. Moi drodzy, następne zadanie, jakie mamy przewidziane do realizacji w tym roku i jeżeli nie będzie takiego tąpnięcia mocnego finansowego, jeżeli chodzi o nasz budżet, to będziemy dążyli, aby zrealizować to zadanie. To jest inwestycja dotycząca modernizacji ulicy Strażackiej w Rogozinie. Kolejny temat to budowa chodnika w Radzanowie przy ulicy Płockiej. Już na ten chodnik mamy materiał, mamy też zabezpieczone środki na wykonanie i jeżeli nie będzie perturbacji dotyczących finansów, to takie zadanie zostanie w tym roku zrealizowane. Również czekamy na odpowiedź od marszałka województwa mazowieckiego, ponieważ złożyliśmy wnioski na modernizację dróg na terenie naszej gminy i jak otrzymamy wsparcie finansowe, to też przystąpimy do realizacji takiego przedsięwzięcia. I jak również bardzo ważne zadanie, które mamy ujęte w budżecie gminy, to tradycyjnie jest Fundusz Sołecki. Fundusz Sołecki, który na ten rok jest to łącznie jest to około 500-400 tysięcy złotych na wszystkie 30 miejscowości w naszej gminie. I już rozpoczęliśmy część tych zadań, już je realizujemy i też sporo pytań od Państwa otrzymuję dotyczących właśnie takich lokalnych przedsięwzięć, dotyczących Waszych miejscowości. W dużej mierze są to zadania właśnie z Funduszu Sołeckiego. I te 540 tysięcy jest podzielone na wszystkie 30 miejscowości. W dużej mierze to Państwo na zebraniach wiejskich przeznaczyli te środki między innymi na infrastrukturę drogową, na oświetlenie, na modernizację świetlic, na zagospodarowanie centrum miejscowości, I chciałem Państwu też to podkreślić, że te środki trafią do Waszych miejscowości, te zadania zrealizujemy stopniowo w ciągu roku, będziemy systematycznie każde z tych zadań wykonywać. Tych zadań, tak jak wspomniałem, jest 30 i zgodnie z przyjętymi procedurami Funduszu Sołeckiego my w roku bieżącym te wszystkie zadania wykonamy w Waszych miejscowościach. A chciałem jeszcze tylko podkreślić, że dzięki Funduszowi Sołeckiemu, który funkcjonuje w naszej gminie od 6 lat, udało się już zrealizować bardzo dużo przedsięwzięć takich prorozwojowych, przedsięwzięć ważnych dla naszych lokalnych społeczności. I bardzo pozytywny aspekt funduszu to właśnie to, że to państwo, że mieszkańcy na zebraniach wiejskich decydujecie, na co ten fundusz będzie przeznaczony. Sami wybieracie te zadania, które według Was na dzień dzisiejszy są najważniejsze w danej miejscowości. I w ciągu 6 lat funkcjonowania funduszu wydatkowaliśmy około 2,5 miliona złotych na takie inwestycje lokalne w każdej miejscowości. I każda z naszych 30 miejscowości dzięki tym środkom co roku może realizować określone zadanie. Moi drodzy, też kolejny taki aspekt, o którym chciałem powiedzieć, i jest to bardzo ważna też sprawa, to uruchomiliśmy wsparcie przy wypełnianiu wniosków obszarowych, wsparcie dla rolników. To wsparcie też było uruchamiane co roku przez nasz Urząd Gminy, natomiast w tym roku jest o tyle trudniej, że mamy sytuację związaną z epidemią, dlatego w tym roku to wsparcie i te konsultacje, pomoc będą głównie wykonywane za pośrednictwem kontaktu telefonicznego. Jest to nasz pracownik gminny, który pomoże Państwu przy wypełnianiu tych wniosków. Jak wiemy, składanie wniosków jest do 15 czerwca, także zachęcam te osoby, które mają taki wniosek obszarowy do złożenia, zachęcam rolników do kontaktu z naszym pracownikiem, który wesprze i pomoże przy wypełnianiu. Też chciałem przypomnieć, że oprócz naszego wsparcia to cały czas Ośrodek Doradztwa Rolniczego, pani Dorota Chętka, która działa na terenie naszej gminy, też wspiera i pomaga przy wypełnianiu wniosków obszarowych. Następna sprawa, o którą Państwo często pytają, to kwestia folii rolniczych. W listopadzie ubiegłego roku złożyliśmy wniosek jako gmina Radzanowo do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska o wsparcie, dofinansowanie odbioru folii rolniczych. Jest to temat trudny i tak jakby w ciągu ostatnich lat ten problem narastał, natomiast pojawiła się możliwość dofinansowania. Taki wniosek złożyliśmy w listopadzie. W ostatnich dniach otrzymaliśmy odpowiedź, że wniosek przeszedł etap formalnej oceny. Czekamy na ocenę merytoryczną i jak przejdziemy pozytywnie tę ocenę merytoryczną, zostanie podpisana umowa o dofinansowanie.
Następnie przeprowadzimy przetarg i przystąpimy do odbioru tych folii rolniczych. Osoby, które zgłosiły swoją chęć do udziału w tym naszym programie, zostaną indywidualnie poinformowane o dalszych postępach i o dalszych krokach dotyczących właśnie tego programu. I też chciałem dzisiaj wspomnieć, że w ostatnich dniach złożyliśmy wniosek, to już też taki tradycyjny, co roku składamy wniosek o wsparcie naszych mieszkańców przy usuwaniu azbestu z terenu naszej gminy. Ten wniosek złożyliśmy do Funduszu Ochrony Środowiska. Zebraliśmy takich zgłoszeń od mieszkańców na ponad 110 ton wyrobów azbestowych. Jest to łączna kwota wyszacowana tego zadania to blisko 45 tysięcy złotych. Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie, czekamy na rozpatrzenie. Jeżeli przejdziemy pozytywnie te wszystkie oceny, to w roku bieżącym będziemy odbierać azbest od mieszkańców, ale też chciałem podkreślić, że jeżeli ktoś planuje wymianę dachu, czy też w przyszłym roku, czy jeszcze może w tym i chciałby skorzystać z takiego programu, to cały czas prosimy składać zgłoszenia do nas, do Urzędu Gminy o chęci udziału w takim programie i my w kolejnym naborze, prawdopodobnie w kolejnym roku znowu wystąpimy o takie wsparcie, umieścimy ten wniosek i będziemy się starali też wspomóc Państwa przy odbiorze wyrobów azbestowych. Moi drodzy, to tak może pokrótce, jeżeli chodzi o taką bieżącą relację tych działań, jakie wykonujemy. Ja chciałem też zachęcić do kontaktu ze mną. Jestem do Państwa dyspozycji. Jestem cały czas pod telefonem. Jest też możliwość skontaktowania się ze mną za pośrednictwem drogi mailowej, za pośrednictwem Messengera i zachęcam do tego. Postaram się pomóc we wszystkich sprawach, jakie Państwo do mnie zgłoszą. Dziękuję bardzo.